19 maja na terenie hali sportowej w Wielkim Klinczu odbyła się 13. edycja Spartakiady Seniorów. Pomysł zorganizowania Spartakiady narodził się ponad 13 lat temu wśród członków Koła Emerytów z Wielkiego Klincza.
Ludzie chcieli, byli sprawni fizycznie, emeryci, ale chcieli coś zrobić nie tylko dla siebie, ale i dla innych. I taki pomysł właśnie, żeby zaprosić koła emeryckie z powiatu kościerskiego do tejże Spartakiady. Ona miała taki wyraz jeszcze wtedy skromniejszy, nie mieliśmy takiej hali sportowej. Najpierw pierwsza się odbyła w szkole, na boisku, w sali szkolnej, a potem odbywały się w sali wiejskiej, tam później po Spartakiadzie zawsze wszyscy jedli i się cieszyli razem. A teraz jak mamy już tą piękną, wielofunkcyjną halę sportową, odbywa się w tym miejscu.
W Spartakiadzie wzięły udział drużyny z terenu gminy Kościerzyna, zaprzyjaźnionej gminy Pniewy, a także zawodnicy z gminy Radków w Kotlinie Kłodzkiej. Zawodnicy rywalizowali ze sobą w 9 konkurencjach.
Dzisiaj przygotowaliśmy 9 konkurencji. Pierwsza to była ta wipowska, gdzie zaproszeni goście mogli celować do bramki z okazji mundialu w Katarze, nawiązanie. A potem teraz już walczą o Puchar Wójta Gminy Kościerzyna, o pierwsze, drugie, trzecie miejsce, no i o jak najlepsze miejsce. Chociaż to są zawody, ale zawsze ten duch walki w każdym jest. Konkurencje są takie akurat dla naszego wieku, na przykład ringo, rzucanie do kosza, bieg z książką na głowie, na przykład również woreczkiem do koszyka, kręgle, no, rzut, taki tor między pachołkami, odbijanie piłki. Także no, każdy może się popisać w czymś tam i na pewno się będzie cieszył, że no, coś robi.
W tym miejscu należy podziękować członkom najliczniejszego koła emerytów z Wielkiego Klincza, które było jednym z organizatorów czwartkowej zabawy.